Cześć, cześć, cześć! Witam się z Wami z mroczną książką autorstwa pani Pauliny Cedlerskiej Od ognia piekielnego. Książkę mam do recenzji od wspaniałego wydawnictwa Skarpa Warszawska. Och, coraz mroczniejsze książki oni wydają. I słuchajcie, premiera była dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I wiecie co? Ja w ogóle, kiedy czytam książki, zwłaszcza tego wydawnictwa, to aż mnie po prostu skręca z radości, że ja w ogóle czytam. Tylko utwierdzam się w tym, że thriller to moja ulubiona dziedzina literatury. A wydawnictwo właśnie Skarpa Warszawska wydaje coraz wspanialsze thrillery. Naprawdę mega, mega ostre i mocne. Bardzo polecam przeczytać tę książkę, gdyż wątkiem w niej zawartym jest taka jakby opowieść, legenda, która zahipnotyzuje nas naprawdę od pierwszej wzmianki. I z początkiem pozycji jest tutaj troszeczkę niewinnie. E, czytamy o kobiecie, która musi napisać najlepszy artykuł, na jaki ją stać, gdyż tego właśnie wymaga od niej szef. Wysyła ją w podróż, gdzie czas zatrzymał się, no nawet do trzydzieści lub pięćdziesiąt lat wstecz, co jest po prostu dla niej takim, taką miłą otoczką na przypomnienie sobie dziecięcych lat. Często sobie tam nawet o tym e, wspominam. Wiecie, wyjazd cieszy ją tym bardziej, że mieszkając u rodziców wciąż słyszała, ile dla niej poświęcili, jak bardzo powinna być im za to wdzięczna. No i już na miejscu jej charakter ulega wpierw pogorszeniu, jak już się tam zawia, zjawia. No, wydaje się być bardziej opryskliwa i zadziorna. I zastanawiamy się, dlaczego. Jest bardzo pewna siebie i traktuje innych jak ludzi troszeczkę gorszej jakości. W pewnym momencie poznaje młodego mężczyznę, którego opowieść ją bardzo zainteresuje. Wiecie, sprawa dotyczyć będzie dawnego grobowca, w którym pochowana jest rodzina siedmiu osób, rodziców i pięciu córek. Z ich osobami wiąże się bardzo ciekawy wątek, a całość wygląda naprawdę mega interesująco. Podobno, kto zbliży się do miejsca pochówku, ginie w dziwnych okolicznościach bądź znika. Tematyka bardzo interesuje naszą postać, jednak kiedy głębiej w to wchodzi, dzieje się coś strasznego, mrocznego i niewiarygodnego. Nie wiem, czy każdy z Was jest gotowy na to, żeby to przeczytać. Tylko pilnie studiujcie i lepiej nie rozmyślajcie o tym za długo. A, niestety nie mogę powiedzieć dlaczego. Wiecie, mamy tutaj też takie drugie dno tej historii i jest nią przeszłość głównej bohaterki, z której no nie jest dumna, która inaczej miała się potoczyć, no i tak naprawdę też z innym zakończeniem. I jak widać, każdy ma jakieś grzeszki na sumieniu, tylko jedni mniejsze, a drudzy ogromne. Całą opowieść można sklasyfikować jako horror, thriller i nawet romans jednocześnie. I gdzieś tam w głowie chodzi mi też nazwa paranormal.
Naprawdę, mega świetnie się czytało. Były emocje, były elementy zaskoczenia i wielkie, wielkie wciągnięcie. Rozdziały są krótkie, a czasami długie, a druk mamy średniej wielkości. Opowieść przedstawia nam tutaj narrator. Choć możemy mieć też własne osądy w momencie, kiedy postacie zdradzają nam, o czym myślą i co się w pewnym momencie z nimi dzieje. Wiecie, książki autorki ja mogę czytać w nieskończoność. Mega, mega Wam polecam, jeżeli szukacie wspaniałego thrillera mrocznego z wątkami paranormalnymi, z taką legendą, grobowcem, historią i klątwą. No to ta książka jest dla Was idealna. Mega, mega mi się polecie, podobała. Dałam jej dyszkę i żałuję, że nie mogę dać całych więcej niż, niż po prostu same dziesięć. Mega, mega opowieść, mega ją polecam. Naprawdę, nie zawiedziecie się. A przynajmniej ja w swoim sercu i sumieniu jestem zgodna z tym, że się na niej nie zawiodłam, a wręcz mnie zaskoczyła i to pozytywnie. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.